Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i zapraszam do wysłuchania horoskopu dla 12 znaków zodiaku na dni od 19 do 25 października 2020 roku. W tym tygodniu znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą miały sporo do zrobienia. Przed baranami rachunki, różne spotkania, ważne sprawy do omówienia, nie da się przed tym wszystkim uciec. Radzę baranom zabrać się za załatwianie tego, co nie może czekać w poniedziałek i wtorek, bo wtedy księżyc w trygonie do waszego znaku sprawi, że wszystko pójdzie w miarę gładko. Niestety od środy do piątku księżyc, który będzie w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, może sprawić, że ludzie będą mieli trochę mniej entuzjazmu niż wy, a to oznacza więcej dyskusji, no i też więcej czekania. A jak wszyscy wiemy, barany czekać na coś albo na kogoś najbardziej na świecie nie lubią. Weekend za to dla baranów już bardziej rozrywkowy. Księżyc w sekstylu do waszego znaku zapowiada udane i sympatyczne spotkania z przyjaciółmi, osobiste albo internetowe, jak będziecie woleli. W każdym bądź razie będzie baranom w weekend całkiem wesoło. Lwy będą w tym tygodniu również w bardzo dobrym humorze i radziłabym lwom zająć się sprawami finansowymi. Wenus sprzyja porządkom w finansach, cały czas pomaga Wam Merkury w kwadraturze kupować różne rzeczy do domu, urządzać się wygodnie na jesień, więc zwróćcie w tym tygodniu właśnie uwagę na to, czy jest Wam miło i wygodnie tam, gdzie mieszkacie. W poniedziałek i wtorek Księżyc w trygonie pomoże Wam wszystko bardzo szybko pozałatwiać. Od środy do piątku idealny czas, żeby trochę ciężej popracować. I weekend dla lwów wyjątkowo rozrywkowy. Księżyc, który znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, też sprzyja randkom, miłości, dobrej zabawie, ale część tej zabawy może odbywać się w gronie rodzinnym, dlatego że Słońce, które od piątku będzie w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, też spotkaniu z różnymi kuzynami, krewnymi, ciociami będzie bardzo mocno sprzyjać. Strzelce zaczną tydzień od ważnych decyzji. Księżyc będzie przebywać w waszym znaku zodiaku w poniedziałek i wtorek i to jest dobry czas, żeby coś nowego zacząć. Księżyca w ogóle teraz przebywa na niebie i właśnie w ten poniedziałek i wtorek, kiedy będzie przebywać również w waszym znaku zodiaku, może przynieść wam odkrywcze pomysły i może też sprawić, że różne rzeczy zaczną się same łatwiej układać, więc bądźcie dobrej myśli i działajcie. Od środy do piątku też trochę cięższej pracy, ale weekend wyjątkowo przyjemny. Księżyc, który będzie w sekstylu do waszego znaku zodiaku, będzie sprzyjać, oprócz oczywiście pogawędkom z przyjaciółmi, również nauce, więc zwróćcie uwagę na różne pożyteczne umiejętności, które moglibyście zdobyć.
Znaki ziemskie, czyli barany, byki i koziorożce w tym tygodniu będą skoncentrowane na różnych ważnych sprawach. Bykom radziłabym nie przeszkadzać, bo będą zajęte zarabianiem pieniędzy. W poniedziałek i wtorek dobry czas na różne papierkowe sprawy. Od środy do piątku ludzie mogą mieć trochę mniej entuzjazmu, ale Wy będziecie w bardzo dobrym nastroju, więc łatwo przekonacie innych do swoich planów. A w weekend byki postanowią przede wszystkim zalec na kanapie, obejrzeć sobie dobry serial, nie będą chciały nigdzie się ruszać i ten weekend będzie sprzyjać właśnie regeneracji sił. Bardzo silne, bardzo pewne siebie w tym tygodniu będą zodiakalne panny, które wciąż znajdują się pod opieką Wenus, która przebywa w ich znaku zodiaku. To zapowiada pannom powodzenie w miłości, w ogóle szczęście do spotkań z różnymi ludźmi. Ale to szczęście może być trochę mniejsze w poniedziałek i wtorek, więc wtedy bądźcie ostrożni, unikajcie konfliktów, różnych przypadkowych dyskusji, w które panny czasami lubią się zaangażować, dlatego że od środy do piątku księżyc, który będzie w trygonie do waszego znaku zodiaku, wszystko Wam ułatwi, a weekend dla Was też taki spokojny, bardziej rodzinny i domowy. Koziorożce za to będą w tym tygodniu bardzo pewne siebie, bardzo silne. Poniedziałek i wtorek to mogą być takie dni, kiedy różne zaległości wyjdą na jaw, ale koziorożce nie będą się tego bać, tylko zrobią bardzo dobry plan, jak ze wszystkim walczyć. Od środy do piątku księżyc w waszym znaku zodiaku będzie sprzyjać bardzo ambitnym dokonaniom, więc korzystajcie z tego czasu, bo inni ludzie mogą mieć trochę mniej entuzjazmu i energii, a koziorożce, podobnie jak zodiakalne byki, ze wszystkim się w trymiga uporają. I weekend dla Was sprzyjający zakupom, więc też radziłabym pomyśleć o wygodzie, o tym, żeby tej jesieni było Wam miło, ciepło i przyjemnie we własnym domu albo też w jakichś nowych, pięknych ciuchach. Znaki powietrzne, czyli bliźniaki, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą pochłonięte towarzyskimi sprawami. Bliźniaki będą pomagać znajomym, będą bardzo trafnie doradzać. Poniedziałek i wtorek to są takie dni, w których możliwe jest więcej spotkań, też towarzyskiego zamieszania. Za pracę trzeba będzie wziąć się od środy do piątkowego południa, no a potem już tylko miłość, zabawa i różne sympatyczne spotkania. To jest to, co będzie bliźniakom w głowie. W niedzielę dla bliźniąt również bardzo ważny dzień, dlatego że Słońce znajdzie się w koniunkcji z Merkurym, waszym planetarnym opiekunem. Więc w ferworze zabawy albo różnych sympatycznych wydarzeń znajdźcie też chwilę, żeby pomyśleć o swoich planach, posłuchajcie impulsu, który gdzieś z waszej duszy może płynąć, bo ten impuls powie wam, co będzie zyskowne w przyszłości, czym będzie warto się zająć. No i jeżeli się uczycie albo studiujecie, to weekend też jest bardzo dobry, żeby szybko uporać się z jakimiś trudnymi pracami albo zadaniami. W dobrych humorach będą zodiakalne wagi. Do czwartku Słońce przebywa w waszym znaku zodiaku, więc macie bardzo dużo siły i optymizmu. Ale od piątku nie martwcie się, dlatego że Słońce przestanie na Wasz znak zodiaku oddziaływać, ale Księżyc w trygonie będzie dalej dbać o to, żeby wokół Was była bardzo miła aura. Jedyne dni w tygodniu, kiedy może być więcej pracy, to środa i czwartek, więc na te dni nie planujcie rozrywek, bo trzeba będzie przełożyć je na później, ale weekend już dla wag bardzo, bardzo przyjemny. Wodniki w tym tygodniu będą skoncentrowane na ważnych sprawach, na pracy i obowiązkach, będą mogły liczyć na pomoc innych ludzi. Ale od środy do piątkowego południa zadbajcie o swoje zdrowie i wygodę, dlatego że możecie poczuć się trochę osłabieni, przeciążeni różnymi obowiązkami, więc nie ma co brać na siebie zbyt wiele. Za to weekend dla Was to jest czas totalnej regeneracji sił. Księżyc w Waszym znaku zodiaku ułatwi Wam branie się za różne zadania. Będziecie chcieli pójść na długi spacer, trochę się poruszać, potańczyć, pobawić. Bardzo dobry czas właśnie na tego typu aktywności. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu też będą w całkiem niezłych humorach. Rakom mocno sprzyja sekstyl planety Wenus i trygon Merkurego, więc jest to dobry tydzień, żeby załatwiać różne trudne sprawy. Ale od środy do czwartku może się zdarzyć, że trudniej Wam będzie dogadać się z innymi ludźmi. Księżyc w opozycji do Waszego znaku zodiaku sprawi, że trzeba będzie pomagać, doradzać, możecie przez to nie mieć czasu na to, co jest dla Was ważne, więc nie złośćcie się, nie denerwujcie się, dlatego że od piątku Słońce znajdzie się w trygonie do Waszego znaku zodiaku i Wasze racze życie też stanie się o wiele łatwiejsze. Skorpiony na początku tygodnia mogą być trochę senne, mogą być mniej entuzjastyczne, dlatego że dopiero w piątek poczujecie wielki przypływ energii, bo Słońce wkroczy do Waszego znaku zodiaku. Więc dlatego ten tydzień warto jest przeznaczyć na domowe porządki, na nadrabianie różnego rodzaju zaległości, na rachunki, na uporanie się z tym wszystkim, co jest może i trudne, ale co trzeba zrobić. Dlatego że od piątku Słońce w Waszym znaku zodiaku przyniesie Wam dużo siły i energii. I weekend dla skorpionów też całkiem niezły na urządzanie mieszkania, dlatego że Księżyc, który znajdzie się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, sprawi, że również Wy będziecie chcieli mieszkać ładniej i wygodniej. I ryby, które w tym tygodniu nie będą narzekać na brak towarzyskich propozycji, na brak ciekawych ludzi wokół siebie. Wenus, która jest w opozycji do Waszego znaku zodiaku, sprawia, że Wy możecie mieć wszystkich dosyć troszeczkę. Będziecie chcieli odpocząć, obejrzeć serial, ale ludzie nie pozwolą Wam na zbyt wiele samotności. Dużo spotkań, warto jest wychodzić do ludzi, warto jest te nowe znajomości zawierać, dlatego że dzięki nim możecie w tym tygodniu sporo zyskać. Poniedziałek i wtorek więcej pracy, ale reszta tygodnia już będzie spokojniejsza. No i od piątku Słońce w trygonie do Waszego znaku zodiaku też wszystko Wam ułatwi. Pięknie dziękuję, życzę wszystkim bardzo udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, na którym Izabela Podlaska-Konkel z portalu Czary.pl opowie o tym, co ciekawego będzie działo się w poszczególne dni tygodnia. No i będzie też nam bardzo miło, jeżeli będziecie subskrybowali nasz kanał. Do zobaczenia! Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!